Anybody?
O!
Pomarańcze, kurwy, to ją maja tańcze! <laughs>
Everybody ketchup? To jest?
No, I thought about it,
Co kurwa drugie?
Bidet! Bidet! Gdzie jest tu nie baby?
Gówno. Ja.
Gdzie są baby? Help!
<laughs> Dobra, koniec, to ty światło.
<laughs> Dobra, idź spać, masz napisane.
Światło.
Masz iść spać!
Patrz, światło, krzyżyk.
Światło krzyk.
Koniec. Koniec imprezy.
Jak babka mikser.
Bocio mikser. Dobra.
O chuj schodzi tym babka mikser. Babka mikser.
To Ziobro gadał.
No to mówię.
Cicho. Wytysy.
Widziałeś to białe?
To jest tam przyszedłem, tak?
Tak.
Idź do tej czaszki, tej świni na stole.
Kurwa, już się nie dziwię, czemu on się boi.
Z ciasta.
Szczur!
Tępe chuje.
O, to jest jakaś ta. Ciamajta.
Pomarańcze!
O, fuj. Ale chuj. Haha, rym!
Wow!
Umiem rymować, kolego. Nie ma penis fiuta.
Ej, weź go to mam.
O kurwa.
Przełamu.
Co to było?
Lubisz ser? <laughs>
Ej, a możesz je złapać?
Poje ludzi. Cicho. O, ludzików.
A ile dup? <laughs>
<laughs> Pierwszy raz spotkałem w tej grze ludzi innych.
Oderwij mu coś takiego.
Pa.
Oderwij mu coś takiego.
Fiucik.
<laughs> Jest.
<laughs>
Piłą oderwij mu.
Kutnij!
Daj!
Epic!
Nie, utnę mu.
Nożyczki.
Tak jak w tym, w Minecrafcie. Pyk, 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 pyk.
<laughs> Ze stali!
Ty. Utniemy, chuju. Dobra, koniec tej imprezy. To wiertło teraz, tak?
<laughs> Ja go chcę do domu! <laughs> Jaki deck, Boże.
Ale to nie z tej strony. Pa, krew cieknie, on żywnie zginie.
Weź tą krew!
Do słoika.
Do słoika! Do słoika!
Gówno, prawda.
<laughs>
Co teraz?
Zaraz będzie coś waliło w drzwi.
Teraz słoik.
W pizdu!
<laughs>
I to teraz
What the chuj?
jeszcze coś.
Obudziłem go, człowieku. On zaraz wstanie.
Co ty pierdolisz?
Obudziłem go, wjebałem mu śrubokręt w łeb.
Chuja prawda.
Zamknąłeś mu oczy.
O! No trzeba było najpierw zobaczyć dotyk.
Pierdolenie.
Ej, w szafce miało być jakiś ramtunum chyba, albo co.
Gówno prawda.
Lamdunulum.
Kurwa, dwa razy jak zawsze.
Co, zawsze na zapas.
Wow.
Zaraz usłyszysz bicie w drzwi.
Laudanum.
To, czego mi trzeba, człowieku.
Ja pierdolę, babka mikser. <laughs>
Kiedy miałeś usłyszeć bicie w drzwi?
Kurwa, idę do drzwi teraz. Wow!
To jest w hotelu.
Chowaj się gdzieś do pomieszczenia.
Kurwa mać.
Nie zamykaj, kurwa! Schowaj się po boku gdzieś. Tam o, za tym, za kolumną.
Będę udawał trupa.
Za kolumną! Nie za tą!
Jakie dupy. Jebań.
Pa! Następny chuj! <laughs>
Jo pierdolę.
Kurwa!
Wypierdalaj. O kurwa.
Gada do tego kolesia jebany. A ty chciałeś tam iść już otwierać te drzwi, nie?
Dzwon biją. No.
<laughs>
A mi się zajebał, zesrał.
Cześć, otwierasz. Yeah, man, you... Z powrotem.
<laughs> Dobra. Spoko, już pierdolę tą szmatę. Kurwa!
Trzeba wrzucać było.
Ja pierdolę! O kurwa inny!
Wyszedł jeszcze stąd.
Ja pierdolę, szybko!
To trzeba było...
Jest! Koniec, koniec! Jo!
Ej, trzeba było wrzucać jeszcze nieudane momenty trzeba było jeszcze wrzucać.
O kurwa! Wypierdalaj! Jo pierdolę!
<laughs> Jaki debil. No i co tu mam zrobić?
Kurwa, bo on był inny. To tamten się przyzwyczaiłem.
Jak inny był? A to nie był ten koleś, co leżał?
Gówno! Kurwa, mać, on miał taką rękę zajebaną.
Nie. <laughs>
On miał taką rękę, kurwa, Kurwa, ale się wystraszyłem, bo to był inny, czaisz, kurwa, on miał taką, kurwa, rękę metalową, kurwa, Terminator, czaisz, kurwa.
Wrócił się z powrotem, jeszcze z powrotem zaczął zamknięć.
Jo pierdolę, już nie grasz gówno. Grasz 5 teraz pod rząd w plaż i chuj. Pierdolę, aż do końca dojdziesz.
No i gdzie teraz?
Gówno do środka, do tego tunelu, kanału. Możesz ja cię pierdolesz.
To była kostnica?
No.
To po co w niej byliście?
Po gówno!
Mieliśmy zrobić misję.
Żeby zobaczyć, kurwa, szmatę inną. No pierdolę. Czaisz, że ja się wystraszyłem, tamty się kurwa przyzwyczaiłem, bo miałem takie zajebiste pyski, a to oczy kurwa jak UFO.
<laughs> Gówno prawda, taki sam był.
Spierdalaj, kurwa, już nie gram. Nie gram tą Panie ma wody.
Wydawało ci się, kurwa. Wydawało ci się.
Inny, kurwa, by miał metalową rękę, czaisz, człowieczku?
Wydawało ci się.
Jak chuj. Po chuj.
<laughs> Teraz ty.
Spierdalaj. Co?
<laughs> Grasz!
Ale nie!
Grasz, grasz!
Już zrobiliśmy tak, że...
Grasz!
Ale to się nie liczy wejście do cysterny.
To ty powinieneś tu iść.
Spierdalaj. To jest, kurwa, ten. No.
<laughs> Nie ujebie.
Nie, kurwa, na dnie jeszcze to trzeba zrobić, kurwa, ja wiem.
O, to graj! Idealnie, jak wiesz.
Żartowałem, nie wiem.
<laughs>
To jest, kurwa, winda. Ja pierdolę, się wystraszyłem szmaty. Jeszcze to był inny kolor miał, czaisz to? Czy to może jest?
Nie, to jak coś to spierdolę do góry.
No a on kurwa skoczy na hita.
Głupi jesteś, wiesz?
Tak, a tak przez drzwi zombie wychodzi.
Teraz.
I zaraz ci coś powie.
Zaraz będzie. Masto!
Króliczki wielkanocne.
Co tam jest? Ale co? Pierdalać na grzybach. Możesz coś zrobić z grzybami?
Nie.
Pokaż. Na grzybki.
Skakać po nich, kurwa, tak jak w Raymanie.
Wiem, co trzeba zrobić. W Rajmanie.
Co?
Idź dalej.
Najmanie.
Dalej, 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 kurwa, dalej, kurwa, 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 dalej.
Trzeba to zablokować.
Ja bym ci radził zapierdalać. Gówno, prawda? Ale kurwa labirynt. Jest następny kurwa labirynt.
Tutaj, nie?
Nie wiem.
Tak, bo tam jest zamknięte.
Już leży. A nie, grzybek. Spoko. Uuuu. Co tam jest? Jakaś zjebana drabinka.
Studnia i wyjście.
Ja, kurwa, stąd już bym wyszedł, kurwa.
O! Ja chuj też.
A nie, kurwa, tego pedała Aleksandra, kurwa.
Co tam jest? Nie ma nic? Idź dalej. Jakie grzybki? Byłeś tu?
Nie.
Hehe.
Myślałem, że twoja kolej będzie.
Krowa!
Gdzie?
Nie, żartuję.
Maszynownia, kurwa, piąta.
To tam chyba. To sam koniec. No, a to? Bok.
Poczekaj.
A to w drugą. Przyspieszyłeś.
No, a co mam to zrobić? Do czego to?
No, żebyś zatrzymało się. Żebyś zatrzymało się. I tam to też na ten. Przyspieszyłeś.
Bo to nie działa.
Może to... Czekaj.
Nie trzymało się, czy mi się wydaje? Podejdź tam trochę. Podejdź tam, usłysz coś.
Powoli idzie.
A na środek jakbyś dał? Nie, przyspieszę się.
To jest odwrotnie. To idzie tam, to tu.
To jakiś grzybek jest. Weź młotkiem go pierdolnij.
Halucynki.
Nie.
Idziemy tam.
No, idź. Spierdalaj. To ty krzyknąłeś, czy ja?
Nie!
Gówno prawda. Muzyczka zjebana.
Napierdala. Dlaczego ja tu się schowałem tam dalej?
Zajebiście.
I wchodzą daleko przez drzwi.
Jo pierdolę. Idź dalej.
Czekaj.
No idź kurwa, idź.
Czekaj. Idzie tu.
Nie ma na to czekać.
Idzie tu.
Ja się nie bałem.
Idzie tu!
Ja się nie boję, kurwa.
To masz graj.
Nie. Spierdalaj. To nie moja plansza.
Znowu kurwa wyczy pedał! Ja stąd nie wyjdę!
Nie wyczy!
A co kurwa robi?
Nic, drynga. Idź dalej.
<laughs>